Powodem tego spotkania jest fakt, że wprowadzono w naszym kraju przepisy, przepisy do kodeksu pracy, na mocy których ogranicza się pracodawcy możliwość kontrolowania stanu trzeźwości swoich pracowników. Jest to dla nas sytuacja zaskakująca, tak jak w wielu innych przepisach tworzonych w naszym państwie, tak i w tym przypadku nie, niewiele mieliśmy szansy, żeby, żeby reagować w trakcie, w trakcie tworzenia tych przepisów. Zostaliśmy zaskoczeni faktem, że jeden z pracodawców został ukarany przez sąd karą właśnie za to, że udzielił nagany swojemu pracownikowi, który odmówił poddania się badaniu alkomatem na stan trzeźwości. Proszę Państwa, w wielu różnych instytucjach, w wielu branżach, od rolnictwa przez budowlankę, politykę, stan trzeźwości może nie ma tak dużego wpływu na bezpieczeństwo jak w transporcie drogowym. Transport drogowy, w którym zasiada kierowca, kierowca, trzeźwy kierowca, jest rękojmą i gwarancją również pewnego stopnia bezpieczeństwa na, na drogach. W naszych firmach już wręcz stało się to rutyną badanie kierowców przed wyjazdem w trasę. Wie, mamy świadomość, że kierowca, który wyjedzie w trasę i nie ma go dwa tygodnie w firmie, on może różnego rodzaju zachowania realizować, może również pić alkohol, ale ta prewencja cały czas uświadamia kierowcy, że z tym trzeba bardzo ostrożnie, ponieważ siada następnego dnia rano za kółko, czyli za kierownicę swojej ciężarówki. Z, ze statystyki wynika, że kierowcy ciężarówek bardzo, w bardzo niewielkim stopniu powodują kolizje drogowe, a czterdzieści sześć, przepraszam, w czterdziestu sześciu przypadkach w dwa tysiące osiemnastym roku w, kierowcy okazało się, że byli w stanie nietrzeźwym, co świadczy o tym, że przy całej masie i ogromnej ilości kolizji to jest naprawdę bardzo dobry wynik, chociaż nas absolutnie niezadowalający. My mieliśmy i mamy taki plan, żeby ten, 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 tą, ten parametr zmniejszyć absolutnie do zera.
Dla przewoźnika skutek jest, jest tragiczny, jeżeli chodzi o, o wypadek z kierowcą pod wpływem alkoholu, bo przecież przy zderzeniu z ciężarówką nie mają szans inni uczestnicy dróg, więc dla nich często wiąże się to z utratą życia, ale również i materialne skutki są bardzo dotkliwe, ponieważ często wszelkiego rodzaju ubezpieczenia przestają funkcjonować. czterdzieści sześć takich przypadków przy założeniu, że, że mamy zarejestrowanych około dziesięć procent ciężarówek w stosunku do samochodów osobowych, a przy założeniu również, że ciężarówka wykonuje około dziesięć razy większe przebiegi roczne niż samochody osobowe, to można porównać jako, jako udział w ruchu jeden do jeden. W sytuacji, gdy kierowcy ciężarówek powodują kolizję i są w stanie nietrzeźwym, tak, ta, ta cyfra wynosi czterdzieści sześć, natomiast wobec kierowców samochodów osobowych ta liczba wynosi tysiąc pięćdziesiąt. Więc proszę Państwa, świadczy to o tym, że te nasze starania przynosiły jednak bardzo dobry efekt. Nie wiedzieć czemu politycy postanowili inaczej, zaimplementowali bezkrytycznie sugestie wynikające z rozporządzenia unijnego i właśnie w lutym uchwalono, a w maju tego roku obowiązywać zaczęły przepisy, na mocy których pracodawca nie ma absolutnie prawa badać swoich pracowników. W naszej branży jest to, tak jak już powiedziałem, bardzo istotne, tym bardziej, że oznaki, zewnętrzne oznaki spożycia alkoholu mogą wystąpić w, przy o wiele większym stężeniu niż zero przecinek dwa, które, które jest graniczne dla kierujących pojazdami. W związku z tym zostajemy pozbawieni możliwości, możliwości tutaj stosowania tego, tej prewencji, która przez wielu kierowców również była traktowana jako, jako kwestia oczywista. Poddawali się kierowcy bez, bez jakichś szczególnych obaw czy, czy oporów temu badaniu. Będziemy w związku z tym starali się zmienić ten stan prawny. Będziemy występować o zmianę tych przepisów w taki sposób, żeby stworzyć wyłom dla naszej branży.
To z mojej strony tyle, ale kierowców reprezentuje Krajowa Sekcja Transportu w N S Z Z Solidarność. W związku z tym pan Tadeusz Kucharski, przewodniczący tej sekcji, proszę bardzo pana przewodniczącego o zabranie głosu w tej sprawie.
Dziękuję bardzo. Na czym nam zależy? Głównie chodzi o to, żeby to była prewencja, a nie represja. To nie chodzi o to, żeby straszyć kierowców, coś na nich specjalnie wymuszać, jakichś nieprzewidzianych sytuacji, jeśli chodzi o stawianie się do, do pracy w stanie nietrzeźwym. Nie. Chodzi o to, żeby wytworzyć taki wśród kierowców taki zmysł zachowania. Idę do pracy, jestem trzeźwy. Chodzi o to również, żeby kierowca miał możliwość skorzystania z tych urządzeń, które są w zakładzie pracy i samemu również się przebadać w tej kwestii. Proszę Państwa, dla kierowcy najważniejsza rzecz, no, najcenniejsze jest życie. I to nie tylko jego, ale również wszystkich innych użytkowników dróg. Rodzina, dzieci, to jest, to jest podstawa. Jeżeli my nie nauczymy tego kierowcę, nie siadam za kółko w stanie nietrzeźwym, to takich sytuacji będziemy mieli non-stop kilka, tak jak tutaj prezes wspomniał, czterdzieści sześć, no nie jest to dużo, ale dla nas również jest to o, o czterdzieści sześć za dużo.
Za dużo.
I chcielibyśmy, żeby tych, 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 tych zdarzeń było jak najmniej, ze względu właśnie na to, żeby każdego z tych kierowców uchronić przed odpowiedzialnością, uchronić przed niebezpieczeństwem. Skutki są, jak wiecie Państwo, opłakane i tak jak tutaj prezes również wspomniał, przy zdarzeniu z, tak, z takim kolosem nikt inny nie ma szans. Kierowca czasami też nie ma szans, wiezie różnego rodzaju ładunki i zachowanie przy, przy, odpowied-, przy takiej prędkości, nawet przyjmijmy, że to jest sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, nagłe hamowanie powoduje również zerwanie się pewnych ładunków, przesunięcia się tych ładunków. Są, są różne zachowania na drodze, poślizg, nie poślizg, ciężarówka się wywraca, kierowca traci życie, traci zdrowie. Chcemy to, chcemy tych kierowców przed tym uchronić. To nie jest to, że to jest nagminne, ale, ale każda, każda jedna inicjatywa, która powoduje to, że tych zjawisk mamy coraz mniej, jest jak najbardziej słuszna, jak najbardziej rzetelna i myślę, że pod-, podchodzimy do tego racjonalnie. Razem z pracodawcami będziemy próbowali na e, zespole trójstronnym e, w Komisji Dialogu Społecznego e, działać w kierunku przywrócenia e, tych przepisów, bo one są, one są zasadne i, i na tym nam bardzo zależy. Dziękuję bardzo.